Siemanko, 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 witam was tutaj FifaPlayaPL, witam was <clears throat> w drugim odcinku już naszej nowej serii e, Bully The, Scholar, The Scholarship Edition.
I wish someone would
Dokładnie tak, e, ostatnio skończyliśmy na jednej z lekcji e, na chemii.
I wonder.
Udało nam się za drugim razem e, stworzyć dynamit, tak, czy coś w tym stylu, coś wybuchowego w każdym razie. E, mamy tutaj drugą lekcję, tak więc od razu, od razu e, zobaczymy, co tu będzie. O, English. To będą chyba słówka do ułożenia.
Hello, class. The curriculum demands that you do these vocabulary uh, assignments. Why do you finish them here in class? That way you'll have more free time.
<clears throat> No dobra, zobaczymy. E, create as many words as you can before class ends. No dobra, okej. Okay. Button eight, e, select letter. Dobra, no okej. Mam nadzieję, że, że się połapię na tym padzie. Ale dobra, no zobaczymy. Ehm, e, chwila. Well na bank.
That's right.
E, owl. A je... Nie, nie, nie. Jak się usuwa? O tu, dobra. Owl.
Well done.
Eee, mole. My, ole, e będzie na bank chyba.
Good one.
O, jest, dobra. Eee, low, wolny, tak, wolno.
Good show.
Mm, co by tu jeszcze, co by tu jeszcze, co by tu jeszcze? Yy, Moł?
Keep it up.
O, jest, moł, dobra. To są takie po trzy słówka, a tu niektóre jest ze wszystkich, więc co by to mogło być? Mellow chyba. Mellow. Mellow?
Good one.
Dokładnie, dobra. Mamy kolejne. Tu będzie jeszcze Ole.
I- I'm afraid that's not English.
Nie ma. Hmm, co by to mogło być? Wall?
I don't think that's in the dictionary.
<laughs> Nie no, nie mam pomysłu. Chwila, może... Może tak?
Try again, please.
Też nie. Hmm. A Mel?
That has to be some sort of slang, yes?
Też nie. Kurczę, no nie mam pomysłu, no. Hmm. Mamy czterdzieści osiem procent. Nie wiem, ile trzeba mieć, żeby zdać, więc popróbuję szybko jakieś... Mol.
Good one.
O, jest! Fajnie, pięćdziesiąt siedem procent. O, to już mamy zdane, ładnie, pięćdziesiąt siedem procent. Okej, ale popróbujemy jeszcze jakieś inne, bo tutaj z angielskiego nie jestem jakiś taki wybitnie dobry.
Try again, James.
Tylko to jest dosyć trudne, chwilka. My. Me. O właśnie, meth.
Good one.
O jest, pięknie, sześćdziesiąt trzy procent. No, nieźle. Nie wiem, lol?
Try again, James.
<laughs> Nie ma, dobra. Okej, no to... Mm... Ole, ole, ole. <laughs> Nie to, nie to. Ole, ole.
Try again, James.
Nie, dobra, no to może... Yy... Hmm. Ewo?
Try again, James.
<laughs> Nie no, nie mam pomysłu, naprawdę, może... Nie wiem... Elm?
Good one.
Jest! siedemdziesiąt procent Elm! Mamy trzydzieści sekund około. No to nie wiem, no jeszcze zostały cztery słówka nam do... A, O już było, no tak.
Try again, James.
Jezu, L W L, co ja dałem? <laughs> Dobra, ostatnia próba, nie wiem. Me... Meo?
Try again, James.
W... Woe?
Good one.
O jest, wow. No i pięknie, siedemdziesiąt sześć procent, no.
Well done, James. Well done indeed.
Yes, it is. Dobra, udało się. Angielski numer jeden zaliczony. Widziałem, że P L K Damian i Kupson mieli trochę z tym problem. Ale chyba Kupson chyba to zdał, nie pamiętam.
Glad you made him bleed.
Nie, nie wiem dokładnie jak to było, ale wiem, że oglądałem i u niego, i u niego, więc nie wiem.
Face. I'm clearly going places.
Dobra, co tu się mnie czepiasz, co? Dopiero zdałem angielskie, ty już mnie tutaj... Dawałem ci kasę w poprzednim odcinku, ziomek, ej. Bez jaj. Eee...
Can't we just get along? Puke brain!
O. Apology bonus unlocked.
I'm the best! All right.
No, and the best. Dobra, no to my w tym czasie... Stołówka. Nie, tu jest jakiś trójkąt dziwny, ale nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Już mniejsza o to. Udajemy się szybko do tej gwiazdki. Czyli wychodzimy ze szkoły. O, wybaczcie za laga. Dobra. I tutaj mamy kolejną misję, tak? Start the setup. No dobra, no to zacznijmy. Zobaczymy, co nas tu czeka.
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
I'm just trying to fit in.
By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bullworth way, boy.
Yeah, you could have fooled me.
What?
I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs.
Nonsense! That's just school spirit. Hijinks. Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. You might learn something.
Fine. Can I go now, sir?
On your way.
Hey, I saw you sucking up to Crabble Snitch.
Okej. A, tu jeszcze.
What? Shut up! Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here. You better not...
Ej, murzynie, ty.
Yeah, come and get
Ale dostaniesz teraz. Nie ma kurde. Gonimy chłopa.
You're a wimp, new kid.
Gonimy chłopa, bo kurczę. No, przesadził tutaj trochę. Nie wiem, gdzie on biegnie dokładnie, ale... Kurczę, co tak dziwnie laguje? Mam nadzieję, że to chwilowe. Dobra. No.
Ran towards the fountain.
Jeszcze możecie gadać tam ludzie. Ja tutaj gonię chłopa. O, jesteś. O, ty, ale dostaniesz teraz. Spadaj. Okej, te techniki wszystkie poznane wcześniej. O, szybko padł nawet, powiem wam. Co teraz? Otwieramy bramę. O, udało nam się. Dobra. Gonimy tego chłopa jeszcze raz. Bo nie wiem, gdzie on nas doprowadzi. Uuu, ażem dostał. Tu kolegami się broni. Taki kozak niby. I rzucimy go, boom. O, no i szybko padł. Jesteś tutaj? O! G N G Collection Cards? O ile dobrze przeczytałem. Dobra, otwieramy. Kolejny chłop. Mam taki koks z niego, a tutaj się kolegami widzę. Broni. A, chciałem mu finishera zrobić. Okej. Kolejna brama. O ja, dwóch. Dobra, załatwimy szybko pierwszego. Ajajajajaj. Dobra, padł. I teraz ty. Boom. I w ścianę go, tak jest. Dobra, padł. Kolejną puszkę coli mamy. Co teraz? A, mamy to wziąć.
What, you crazy or something?
Chwila, bo nie wiem, co mamy zrobić. A, nacelować. E... Kurczę, no mieszają mi się przyciski, poczekajcie chwilę. Mamy to podnieść. E, baton jedenaście. A, nie chcę zmiany broni.
Ojejku, co ja robię? Poczekajcie, bo ja tu naprawdę nie ogarniam klawiszy. Jeszcze raz, podnieś. A, w taki sposób, dobra, okej. Okej. A może rzućmy go... A, nie mam innej broni. O, mam jeszcze to. Cegła jakaś. O, udało się, dobra. Ale rypnął. Yeah, you passed. You have earned the slingshot. Dobra. Czyli mamy procę. No to jest git, powiem wam. Mamy teraz w razie W jakąś fajną broń. E, to see your faction respect rating. A, mapka, dobra, no dobra, okej. No i git, gi- gicior, gdzie on tu jest jeszcze? Znik, o, tu coś mamy. A, bo to jest jakieś przejście. Lol, nauczyciel go tu trzyma. Dobra. No i co się patrzysz?
Maybe if I spent fix the relationship instead of bikes.
Don't cross me now.
Lol, ale uciekają. Dobra. Co tu mamy? Back of A, czyli te kuleczki pod nogi rzucać. Dobra, ale my się zmienimy broń.
You cannot be expected to survive.
Piłka. Boom. Dobra, wbijamy do szkoły. Ej, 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 chce się bić? Chce się bić? No właśnie. Dobra, bo to już nauczyciele. To się zwijamy. <laughs> Ja, i ta muzyczka piękna. Dobra, zobaczymy, co to będzie. A nie, bo ja do szkoły wszedłem.
Entrance out of this.
A, o ty.
I'm gonna hit something!
Oh, you like that crap?
You like being hit?
Scram!
Dobra, spadać, bo tu nauczyciele mnie gonią. Nie ma. Spadamy do naszego pokoju. Zobaczymy, co i jak. Dobra, i chyba na tym nawet zakończę odcinek, tylko sobie save'nę. Taki krótszy, krótszy dzisiaj, bo tam będzie chyba misja później dłuższa. A nie wiem, czy się wyrobię z czasem po prostu, tak więc... Tak, to będzie ta, ta slingshot misja. O, widzicie, nawet jej nie wykonam, bo muszę iść spać. Dobra, więc tak, to mogę chemikalia? Mogę, o, pięknie. Bo już dzięki chemii i ostatniej lekcji, dobra. Firecrackers. Dobra, mamy kolejne, to więc tak. Przebiorę się w piżamę po prostu. Outfit, pajamas, nie wiem jak to. Okej, exit. E, no jak? Znowu ten błąd, chwila. E, Pajamas, nie wiem, jak to się czyta. Yy, accept. O, teraz jest. No dobra, w takim razie ja się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. I mam nadzieję, że się odcinek wam spodobał. Ja sobie tylko tutaj save'nę jeszcze raz. Ach, dałem delete. Jeszcze raz, save data. <laughs> Ale błąd, dałem nie ten klawisz, co trzeba. Dobra, ale na szczęście boom. I teraz jeszcze raz zobaczmy. Mamy the setup. Yy, data jest dzisiejsza. No, no to git, dobra. Godzina też. Dobra, tak więc ja pójdę spać, a ja się z wami żegnam, tak więc subuj, lajkuj, komentuj i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo.